Witajcie, moi drodzy widzowie, pierwszy poradnik do BellWright. Zaczniemy od tego, gdzie najlepiej się po prostu osiedlić. Z takich najważniejszych rzeczy musimy pamiętać o tym, że są różne surowce na mapie do zbierania i niestety musimy robić punkty dostaw. Więc jeśli chodzi tutaj o pierwsze miejsce, takie zamieszkania można sobie zrobić oczywiście tutaj, ale tu najlepiej byłoby zrobić sobie taką małą wioskę na samym początku, dopóki nie zdobędziemy jakichś tam umiejętności walki wręcz, łuku. I później najlepiej jest się osiedlić po prostu w tym miejscu, z tego względu, że tu jest bardzo dużo wygodnego terenu, to jest po pierwsze. Po drugie, mamy bardzo dużo surowców takich najpotrzebniejszych, czy to na początku, czy w późniejszym czasie również tutaj. Jak sobie zobaczycie na mapie, jest tu dosyć spore skupisko surowców, które będą wam potrzebne po prostu przez większość gry. Ważne jest też to, że mamy tutaj dostęp do tak naprawdę wody. A to jest ważne z tego względu, że możemy potem budować właśnie nabrzeże rzeki i się z armią teleportować. Tym bardziej ten punkt jest o tyle ważny, że jak sobie zobaczycie, jest to troszkę środek mapy <clears throat> i bardzo jakby charakterystyczny punkt, z tego względu, że tutaj z tej strony mapy są w większości obozy bardzo słabe bandytów, więc nie potrzebujecie do tego jednostek waszych żołnierzy. A tutaj mamy teren, jakby nie patrzeć, taki bardzo mocno obsadzony przez mocne obozy. Też bryganci tędy maszerują, czyli tutaj, ewentualnie tutaj, więc osadzenie tutaj obozu jest idealnym miejscem, żeby też bardzo łatwo tych brygantów, powiedzmy, odpierać. Na początku wiadomo, na samym takim finalnie jakby początku nie ma opcji tutaj za specjalnie wygrać. No chyba że jesteście dosyć cwani i wystrzelacie tam bandytów, bo tutaj, jak dobrze pamiętam, zawsze był obóz bandytów. Ale to jest moim zdaniem najlepsze miejsce, jakie możemy sobie gdzieś tam wymarzyć. Z tego względu, że miejsca jest sporo, można fajnie wszystko porozdzielać i obozy, które jakby będziemy robić później dostaw, będą idealnie podzielone, czy to na bawełnę, żelazo, czy tam miedź, więc moim zdaniem jest to po prostu najlepsza opcja, żeby się osiedlić. Tym bardziej, że teraz mamy chatki rybackie, więc mieszkanie nad wodą daje nam dodatkową żywność. Moim zdaniem jest to najlepsza opcja, z tego względu, że jeśli się osadzimy gdzieś wyżej, później będziemy mieli dosyć daleko, żeby tutaj podbijać inne ziemie. Ale jak sobie też tutaj zauważymy, dużo rzeczy jest tu powiedzmy takich średnich u góry. Więc tu na przykład jeśli chodzi o mech, jeśli chodzi o torf, do tego lepiej jest zrobić punkt dostawy i nie ma sensu po prostu się tam budować. Jeszcze dobrą opcją może byłoby tutaj się osiedlić, ale jak sobie zauważycie, jest tutaj zdecydowanie mniej surowców.
Moim zdaniem ta opcja jest tutaj najwygodniejsza, bo błota na przykład też trochę potrzebujemy, więc tu nie musicie jakby robić punktu dostaw. Rudę cyny macie również pod nosem, więc jedynie ruda miedzi jest potrzebna, więc zostaje wam do tego stworzenia jeden obóz. Choć tu widzę, że ruda miedzi jest, więc jeśli wasza wioska będzie coraz większa, to nawet nie będzie sensu robienia obozu. Dziękuję, moi drodzy, za oglądanie i zapraszam do kolejnych poradników, a będzie to dosyć spora seria jak do Medieval Dynasty. Cześć, cześć!